Widzowie, ja dam to ciszej, bo strasznie głośno. Po co stać na czerwonym? Bo wolno jechać. Prawda, widzowie, kto wymyślił te światła drogowe? Czekajcie, tylko weź sobie tu przestawię. O! To trwa 28 sekund już. 5 sekund temu nagrałem i wyszło. Przez przypadek wyłączyłem telefon, a jak może niektórzy wiedzą, albo większość nie wie, jak masz się włączone nagrywanie, a wyłączy się telefon, no to ogólnie odcinek się, nagrywanie się samo wyłącza, no i muszę potem włączyć. Nie zrobiłem cięcia, na szczęście. Ciągnij. Obryło. Dobra, skręcamy w lewo, widzowie.
No jest, jest, kochanie, jest.
Jezu. Czasami ta gra mnie tak wkurza. To tu sobie tak zrobimy. Tu, tak, tu, tak. Free passing, passing, draw and try. Szyja, szyja, moja szyja, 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 moja szyja.
Migacz w lewo. Ciągle w lewo. Ej, widzowie, już 3 minuty filmu. Widzowie, zanim przejdziemy do dalszej części filmu, chcę wam coś powiedzieć. Dobra widzowie, jesteśmy w YouTubie. Widzicie ten tutaj kanał? Subskrybujcie ten kanał. Nie patrz.
Jeszcze nagrywasz?
Tak. Jeszcze nagrywam. Dobra widzowie, ja jestem z powrotem. Mam nadzieję, że wbijecie, wstrzymcie sobie ten kanał. Znaczy filmik, wyjdźcie z tego kanału. Wejdźcie na tamten i zasubskrybuj. Jeżeli zasubskrybowaliście, to bardzo wam dziękuję. 21 dopiero, bo ja teraz widzowie ogólnie ładuję. Gram i ładuję. Ogólnie tak. 5 minut. To jeszcze z może 2 minuty, albo poczekajcie. Może nie to. Nie awaryjne. Chciałem. Czekajcie. To. To. Cetra. Cetra. Ha. Ha, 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 ha.
Dobrze, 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 dobrze. Zobaczę, jak ty pracujesz.
Ogólnie widzowie, teraz to nie jest moja babcia.
Mhm.
Kocham cię.
Babciu, ja ciebie też kocham. Otwórz te drzwi. Nie, tu do siebie samego. Uff. Jeszcze 30 sekund filmu. A! Nawet nie przejechałem nawet przed światłami się zatrzymałem, a oni mi mówią, że przejechałem na czerwonym. No rozumiecie to, widzowie? Prawie weszła, a tu nagle ona była tu. Pokażę teraz babci. Babci, patrz, ona była tu.
Mhm. Mhm.
Ja drzwi otworzyłem, rozmyśliła się i poszła tymi.
No widzisz.
Dziwna jest ta gra, ale lubię ją.
Ale ty już nie rozmawiasz, nie nagrywasz?
Zaraz skończę nagrywanie, jak będzie 8 minuta. Znowu to samo, no pięknie. To jest mojego starego telefonu.
Mhm.
Nie, no to jest piękna setra. Przyjadę tylko szybko, jak dobrze pamiętam. A widzowie, jeszcze tak szybko ogłoszenie zrobię, takie króciutkie. 13, 15 nie będzie i nie będzie filmów, bo
No, teraz pytanie, co? Będę na wyjeździe.
będę na wyjeździe, będę daleko, daleko stąd.
Dobrze.
No i widzowie, ja w tym momencie się z wami żegnam. Do następnego filmu.